See, you meant the world to me.
Laska wygląda jak Kardashian. Dupę ma jak Kardashian. El Jefe tu, numer rozjebie ci mózg. Spalam banknot pięćset, bo na scenie jest Skorki to Budapeszt, nie będę mówił, jak ciężko jest ten hajs, co do mnie mam cały gang. Ty, nigdy mój Kardashian. Laska wygląda jak Kardashian. Laska wygląda jak Kardashian.
O kurde.
Bo znowu mam beef, znowu z konfliktem se bokiem jak lis. Krzycząc
Dawaj kasę.
Uwaga, bo wchodzi twój jedenastka. Moja laska, osiemnastka, cycki F.
Albo nie, albo snajper. Żeby on więcej bił. Błajasz, błajasz, zagrane tutaj jest. Aha.
Powiedz jeszcze raz do mnie, że nie należę sobie tam, gdzie chcę.
Do tego dostaliśmy nice. Bierzemy jeszcze tego. Tego nie chcemy. Ale mamy to.
Ty chcesz te ręce gryźć jak wciekły lis. W gardle parzy Hennessy, a w głowie nadal Diablo. Winda bije co tydzień, nie robię to za darmo.
No i... Dobra, bierzemy tego. No bajarze są mocne na tych początkowych walkach. Warto ich grać. A teraz jest dosyć mocny Aphelios na dwójce, tak mi się wydaje.
Zjebane akcje są krzywe, kontrolując emocje, mam dystans do ludzi, gubię empatię. To nie ten czas na długie
Niezły upgrade. No docelowo będziemy chcieli grać tego Apheliosa z, z Ashką albo z Kai'Są. Po prostu.
Te czasy to hardcore. W bluzie z kapturem zawijam znów banknot. Jestem criminal minded, criminal minded, criminal minded.
Wartownicy, bardziej wartownicy. Go zbieram to Illaoję i, i Amumu. A Aatroxa zbieram, bo zależy, czy trafi Kai'Sa, czy, czy Ashka, nie? Bo jak Ashka, to wartownicy to jest porcelanowy. A jak Kai'Sa, no to też chcemy grać, żeby była sepia odhaczona, nie? Będziemy szukać jakiejś givery.
Ogarnąć mentalnie, pożegnać butelkę.
Mniejszy powieleczny, to ja to biorę.
Już skończyłem w piekle. Mówiłem ci, będzie trudno, będzie może też nudno. Za...
Zrobić tak. Tak. Tak.
Nie jest mi obce nic co ludzkie, zjechałem Polskę.
A bez pracy nie uprasowałem dresów, zaraz muszę iść do pracy. Żartowałem w celka, bo pot na tyle scen w każdym mieście. Moje D N A. W każdym mieście jazz ciągnie po ulicach się. Seba rzuca scratch, potem i holuje mnie. Ona pyta mnie o czas, chciałbym odpowiedzieć jej, ale przestał grać już rolę, to amerykański sen. W tle wyją syreny. Już nie to co kiedyś, pięć minut do plaży. Możemy jak chcemy.
Chciałem tylko, wiesz, cash liczyć. Palę sobie jazz bez ty, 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 ty. Ale ona zakręcona ciało ma. Paliśmy dziś ponad tym gorzki smak, który topi się na dnie szklanki. Widzę świat, a w nim my tacy niepoważni. Żyję tak, jakby ten dzień miał być ostatni. Mija czas, a my jesteśmy dziś ponad tym gorzki smak, który topi się na dnie szklanki. Widzę świat.
Tęsknię za jutrem swojego cienia, by już nie widział nikt, jak błądzę po zgliszczach własnego piekła. Mam jeszcze osiem żyć, nim zniknę na zawsze, tak jak i ty. Ej, proszę nie, ej, proszę nie marnuj
Aha, o trzy albo tańszy. A.
Tęsknię za jutrem swojego cienia, by już nie
No to możemy, bo tam będziemy grać raczej.
Muszę być ciągle silny, na sobie taki wyrok, a przecież jestem niewinny. Nie zrozumiesz od razu, z innej lepili nas gliny. W powietrzu tylko chaos, gdy ktoś miły.
Tak zrobimy.
Nie pokazuje ran, tylko tu czy mnie spotka, hej.
Może być blue.
Jakiś podmuch, hej. Wiesz, o co chodzi, co nie?
Blue, czyli dwie kropelki.
Ej, proszę nie marnuj.
Co tu mamy? Wszyscy stają się szybsi. Super, super buff. Proszę państwa. Siu, jeszcze mega. Roll. O, dobra. O kurwa. <laughs> Jeszcze roll. Dobra. A tak damy. A zrobimy tak. Elo.
Jak dym byłem dla wszystkich, brak sił, a nie dar we krwi, słyszał każdy
Mhm. Musimy wejść w level. Po tej i coś podziałać.
to sam. Całe życie udowadniać, lecz nikt nie powiedział nam ani raz.
Potrzebujemy osiłka.
Zobacz, złoty chłopiec. Hej, tułam się po świecie, może znajdę jakiś skarb. Jeszcze nie wiedziałem, że już go ze sobą mam.
Kurwa, jest wartownik.
Umiar, kiedy trzeba wejść wa bank. Znowu jakiś furiat krzyczy, że tą grę już zna, hej. Ja żyję sam w świecie paradoksów wiecznie. Dobrze być złym, życie szepta prosto w skroń. Wierzyć mam tym, co nie wierzyli we mnie. Podają dziś za trzech pomocną dłoń. Tylko blur, gdy za horyzontem gonię. Depresja i ból, moje Stany Zjednoczone. Niech żyje nowy król, koronacja w mojej głowie. Choć ja nam ani raz, zobacz, złoty chłopiec, hej.
A, się tak damy. Barda nie potrzebuje.
Pracuję za dwóch, za czterech mam gest, dziś żyję za trzech.
Ej, ta jest na trzecim, to jest porąbane.
Starzy na gniew, rzucamy znów bieg. Zabieram brygadę, co wierzyli dawno już we mnie. Zmieniamy życia na lepsze, trzydzieści stopni na wietrze, szczęście na zawsze.
Pa. Ona ma dziesięć tysięcy H P.
Uciekam przed Już nic mnie nie goni jak parę lat wcześniej.
To jest chore.
Ubieram uśmiech kobiecie. Nie będzie żegnać nas co dnia, tylko daj mi jeszcze spróbować, czym jest życie smak. Jak udaję, że o tym nie wiesz.
Kurde.
Moje serce to zło, twoje serce problem.
Kurde, kurde, kurde.
Tylko na sąd, kiedy razem w końcu zginiemy. Chciałem mieć posadzić na nim ciebie.
Very nice.
Kocham już tylko to, jak udajesz, że o tym nie wiesz. Niech ciąg dalszy nastąpi. Stoję sam cały czas w jednym miejscu, bo wysiadłem z pociągu, który miał ostatnią stację gdzieś przy twoim sercu. Albo ktoś mnie wyrzucił, nie pamiętam. Twoje serce problemy, czekam tylko na sąd, kiedy razem w końcu zginiemy. Chciałem mieć posadzić na nim ciebie.
Galio.
Kocham już tylko to, jak udajesz, nie wiesz.
Galio.
Moje serce to zło, twoje serce problemy. Czekam tylko na sąd, kiedy razem w końcu zginiemy. Chciałem mieć w życiu tron, posadzić na nim już tylko to, że o tym nie wiesz.
A, bo ja grałem dziewięcioma. O ja pierdolę.
Pociąg pędził do
No to teraz mamy givery odpalone, mamy jednego carry więcej.
bardzo, a pociągu że to chyba wagon, jak mam pamiętać, że
Może teraz, kurwa. Przepraszam. Bo ja grałem dziewięcioma, zdewelowałem, nie? I tak, o, przegrałem. A to przecież to jest niemożliwe, no ja mam dziesięciu, dziesięciu chłopa i to takich.
dawno już byłem po... Mówi się trudno,
I to to jest taka kapela, że naprawdę, to jest Real Madryt.
Czas mijał tak szybko, szczęśliwi Nie liczą, jakbym spędzał go na wakacjach. Męczące powieki na drodze.
Dobra, damy to.
Świat jest wspaniały, myślę licząc.
Weźmiemy to.
Nie jestem Bogiem, a szkoda, bo chciałbym wtedy odwrócić ruch planet, by cofnąć się w czasie na początek
Daję na tą. A i teraz jest rolling rolling, tak?
pociągu byle jakiego. Tylko po to, żeby sprawdzić, czy warto. Czekam, aż ten pociąg dalszy nastąpi. Zostawię za bilet Moje serce to zło.
Moje serce problemy.
Czekam tylko na sąd, kiedy razem w końcu zginiemy. Chciałem
Ale jest ryż.
posadzić na nim ciebie. Kocham już tylko to, jak udajesz, że o tym nie wiesz. Moje serce to zło, twoje serce problem.
Let's go.
Czekam tylko na sąd.
No gość jest masakrowany tym Selasem z przodu, no i niestety no gość odpada chyba. Tak jest. I gramy o pierwsze miejsce, proszę państwa.
Za wszystkich moich ludzi niech wam sprzyja fart. Oby nam, oby nam wiał tylko w dobrą stronę wiatr. Oby nam, oby nam nie brakło nigdy dobrych kart, bo Bo mam zioma Wojtka i dlatego wiem, że w końcu będzie dobrze.
Hmm. <laughs>
Zobaczymy się jeszcze na prostej.
Dobra.
Dziękuję wszystkim, co w nas nie wierzyli. Odśnieżyliście drogę, hej, za braci Fonos i Kacpra. Dla was serdeczne pozdro panowie, w końcu nam wróciła karma. A mantrom też pokazaliśmy swoje. Za wszystkich ziomów, co nam pomagali wybudować studio. Każda cegiełka jest ważna. Bez tego w moment nasze mury runą, hej. Dziękuję każdemu, kto mi zaufał, kiedy mnie nikt nie słuchał. Dziękuję za lekcje, nawet bolesne, niektóre sprawiły cuda. Dziękuję za życie, bo to najlepsze, co mi się mogło udać.
Zobaczymy teraz.
Dziękuję za wszystko, do usłyszenia na
Zobaczymy teraz, bo jesteśmy upgrade, jesteśmy itemek.
Nie wygrałem niczego.
Jak teraz nie damy rady, to ja już nie wiem.
Wszystkich moich ludzi niech wam sprzyja fart. Oby nam, oby nam wiał tylko w dobrą stronę wiatr. Oby nam, oby nam
No i chyba to mamy, proszę państwa, no. Haha! Tak jest. W końcu. W końcu pierwsze miejsce.
fart. Oby nam, oby nam tylko w dobrą stronę
No. No czyli osiłki są O P dalej. No wiadomo, z Kajsą i z Ashkulą.
kart, bo pozdrawiam opała.